Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mikołaj, a to jest nasz y, kolejny, a zarazem ostatni odcinek naszej serii Tropico trzy. Ym, Jest to spowodowane tym, mm, że jednak ta seria będzie, y, jest właściwie trochę nużąca, y, bo takie mm, gry ekonomiczne na dłuższą metę nie są jakieś bardzo interesujące w oglądaniu. A więc zapraszam was do oglądania mojego ostatniego odcinka z serii gameplaya z Tropico trzy. Przepraszam, że tak długo czekaliście, ponieważ ten odcinek już chyba... E, e, mm, ten odcinek nagrywam chyba e, w sierp-, e, na początku sierpnia, a pozostałe nagrania były <clears throat> nagrywane na początku lipca. Ale na ten czas zaczynamy naszą konty-, e, robimy kontynuację naszej gry i zaczynamy. Co tam? Aha. Uuu, lagi, małe lagi, dobra. Co tu mamy? Tu mamy elektrownię. Jak... Znaczy ja ogółem nie grałem y, w Tropico trzy y, w ogóle. Odkąd y, nagrałem mój ostatni odcinek z Tropico. O, tu widzę, że coś się buduje. Katedrę, super. Co tu jeszcze jest? Co tu jeszcze by wybudować? Ehm. Wytwórnia, kino, ka- <laughs> Zrobimy klub nocny. Tutaj nie można. Tutaj, o, tutaj jakoś. Tu. Tutaj, o, ładnie, ładnie. Co to dzisiaj takie lagi? Komputer chyba wariuje. Zło, znaczy usuniemy te slumsy. Usuwamy, usuwamy. No to jeszcze coś jest. Kurczę. A to co? Aha, to jest apartamentowiec, dobra. Jej, jak ja w to dawno nie grałem, chyba z miesiąc już. Jeżeli y, słyszycie jakąś muzykę, to z góry was przepraszam. Ponieważ y, nie mieszkam sam w moim domu i mam również innych lokatorów. Y, y, moja rodzina, tak, moja rodzina. No tak, dobra, to już usunęliśmy. Aha, która jest godzina? Dobra, już z dwie minutki chyba nagrywamy. Dobra, to do... Okej, dobrze. To co tu jeszcze? A, to się buduje? Buduje? Nie buduje. A katedrę pewnie budują. Wow, ale poszli. No, nikt nie buduje, no dobra. Idź z tym.
The income disparity in Tropico is spiraling out of control. Luxury mansions are being built next to crumbling shacks. I Guess this is the way the world turns. The rich will become richer and the poor will become poorer.
Dobra. Co tu jeszcze by zrobić? Aha, dobra, zrobię coś fajnego. No, e, co tu by jeszcze? Rafinerię, nie. Fabrykę mebli, o. Tutaj. Fabrykę mebli. Kurczę, ale tu ja chyba nie mam, nie? Żadnych... E, żadnych, e, no, zasobów ropy naftowej. Gdzie jest ropa? Tu jest ropa. <clears throat> Nie, nie mam. Niestety. Nie. A żelaza? Też nie mam. Boksyty też nie mam. Złoto też nie mam. Rybołówstwo jedynie. Przemysł drzewny i pastwiska. Jeju. Dobra. Eee, o, ktoś tu płynie właśnie. A czemu nikogo tu nie ma? O, żal. No to nie jest najnowsza gra, więc... Eee, nie będzie jakoś najnowsza, najlepsza grafika. Ale nie, nie, nie myślę, że nie będzie to trwało dwadzieścia minut, bo nie ma sensu przedłużać tego. Więc chyba zakończę to za... Znaczy na jakieś dziesięć minut, mam nadzieję, to potrwa. Jeżeli któryś z lokatorów w moim domu nie postanowi mnie wyrzucić. Ale to już inna sprawa. E, ja myślę, że e, jak właśnie skończę tą, e, jak dzisiaj kończę tą serię, to e, myślę, że zacznę nową serię Zombie Driver, która powinna być fajnym odcinkiem. Ale nic. Myślę, że zacznę już dzisiaj nagrywać i później będę wstawiał po kolei odcinki. A tu ze mnie się śmieje mój brat. No nic, nic, nic. A tu mógłbym postawić jakąś willę na plaży. Zo, no nie, zo, nie, o, willa na plaży. To tędy chyba, o. Tak. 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 Tak.
Tu nie, już chyba tu się nie zmieści. No nie, na skałach nie będę. Ale tu... A może na drugiej stronie wyspy? Tam była mała plaża. Aha, bo tam nie dosięga elektryczność. Dobra. To tak to może być. <clears throat> Tutaj. Tu. Nie, nie, myślę, że będę teraz kończył ten odcinek, ponieważ nie będę dłużej was zanudzał. Bo sam, sam mi się znudziło, e, ta gra, ale... Mm, myślę, że moje miasto się nieźle rozbudowało i e, mamy kwiecień roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego e, roku. Populacja to dwa i dwieście cztery procent ludzi.
Information has come from government officials that the Tropican Treasury is full to the brim with money. Rumor has it that El Presidente secretly goes there at night to swim around in the wads of cash.
A pieniądze, znaczy a poparcie mam czterdzieści sześć procent, więc jest nieźle. A na tą chwilę wszystkim wam serdecznie dziękuję. Jeżeli ktoś ogląda moje filmy, e, z Tropico trzy, zapraszam bardzo serdecznie do oglądania innych moich filmów, do komentowania również, podsuwania mi różnych innych gier, do które mógłbym, nie wiem, zakupić i grać na nich. A na tą chwilę serdecznie wam wszystkim dziękuję za to, że oglądaliście ten odcinek. Życzę wam wszystkiego dobrego. Na razie. Pa, pa!